Dzień dobry moi kochani, witajcie. Przeczytałam wczoraj, i to jest asumpt do mojego dzisiejszego mówienia do Was, że są jakieś niesamowite szkolenia z kontrolowania ważności wyborów. Wiemy już, że te wybory najbliższe jesienne w Polsce będą objęte obserwacją OBWE. I wiemy, że całe rzesze ochotników szkolą się, szkoli opozycja, ale szkolą też organizacje pozarządowe do tego, żeby patrzeć na ręce PiS, żeby nie sfałszował wyborów. I wszystko to jest bardzo chwalebne i piękne i nie mówię, żeby tego nie robić, tylko mam taki bardzo prosty pomysł. I jak czytam o tym całym ruchu kontrolowania wyborów, no to się zastanawiam, czemu by nie użyć tego pomysłu, który jest prosty, stuprocentowo skuteczny i nie do podważenia. Jest 27 tysięcy obwodowych komisji wyborczych, punktów wyborczych. Wystarczy mieć jednego człowieka w komisji, jednego człowieka, nie musi być nawet przeszkolony, w każdym z tych 27 tysięcy punktów. I ten człowiek musi zrobić telefonem zdjęcie arkusza z policzonymi głosami. Komisja liczy głosy, na końcu sporządza się sprawozdanie, jest napisane, ile głosów na kogo. Trzeba zrobić zdjęcie i to zdjęcie wysłać na jeden adres mailowy czy jeden numer telefonu. Niech opozycja czy jakaś organizacja rządowa udostępni taki jeden zbiorczy numer telefonu albo adres mailowy, na którym można przysyłać zdjęcie. I niech te 27 tysięcy zdjęć z każdej obwodowej komisji wyborczej w Polsce z podliczonymi głosami trafi do rana po wyborach, najpóźniej 16 października rano, w większości wypadków już przed północą, do bazy danych. Nie ma mowy już o żadnym fałszerstwie. Największe fałszerstwo moim zdaniem może mieć miejsce, kiedy te głosy, te policzone już zostaną spakowane w pudła, wywiezione do PKW. I co się tam w nocy będzie działo z tymi głosami, z tymi pudłami, kto tam dopisze jakie ptaszki, jakie nazwiska, kto tam co podkreśla, byle tylko głos był nieważny, tego już nie wiemy. I szczerze mówiąc, ściganie tego jest nieefektywne, nieefektowne. Ludzie, którzy stoją i patrzą na ręce członkom komisji wyborczych, no okej, tylko jak już człowiek skreśli głos i wrzuci go do urny, no to już nie za bardzo się go da sfałszować. Jak się go wyciągnie z urny, no to wtedy niby można, niby licząc głosy, coś tam dopisać, ale to jest ryzykowne. Zwłaszcza że w wielu lokalach są kamery i tak dalej, no i wielu ludzi jest też z opozycji, będzie patrzeć na ręce. Wydaje mi się, że największa możliwość fałszerstwa jest właśnie dokładnie po wywiesieniu głosów. Zresztą, szczerze mówiąc, to nieważne. Po prostu trzeba zrobić zdjęcie podliczonych głosów i je wysłać. I tyle. I to jest dowód.
Czujecie tę pauzę? To jest taka pauza taktyczna. Jak się uczy komunikacji, to się mówi ludziom, jak potężnym narzędziem jest pauza i to jest właśnie ta pauza taktyczna. Fota, cyk i wysyłamy. I mamy 27 tysięcy zdjęć pod koniec dnia. Wszystko szybko wiemy. Wiemy, kto wygrał wybory, wiemy, kto na kogo oddał ile głosów i przede wszystkim PiS nie może ich sfałszować. Bierzcie, jedzcie z tego wszyscy, dzielę się. Częstujcie się tym pomysłem, wydaje mi się dobry i prosty, a kocham proste pomysły. Kolejna rzecz, o której chcę Wam dziś powiedzieć, to jest taka rzecz, czytałam felieton, nie jeden, ale czytałam wczoraj felieton pewnej znakomitej publicystki, krytycznej wobec rządu, faszystów i tak dalej. Jak dla mnie to nawet czasem zbyt poprawnej politycznej, niemniej dobrej. I ona pisze tak, że Grzegorz Braun i Konfederacja są kontrowersyjni. No i pomyślałam sobie, no nie. I chcę niniejszym wyrazić mój sprzeciw w stosunku do używania w takim kontekście słowa kontrowersyjny, a mówię o tym, bo to zdarza się coraz częściej. Ja mówiłam już Wam kiedyś, co sądzę o kontrowersyjności w Polsce. Znaczy w Polsce, żeby zasłużyć na przymiotnik kontrowersyjny, sama często jestem określana jako kontrowersyjna, wystarczy mieć po prostu własne zdanie. To mnie rozbawia niesamowicie od 20 lat niespełna. Masz własne zdanie, nie boisz się go głośno mówić, argumentować i nie ustępujesz pod wpływem jakiejś głupawej perswazji. Voilà, jesteś kontrowersyjny. Ale tym razem się nie śmieję, bo tym razem sprawa jest poważna, bo zapewne nie w złej wierze, ale przestrzegam przed używaniem słowa kontrowersyjny w kontekście faszystów, nazioli, brunatnych koszul i wszelkiej maści niezwykle groźnych populistów, którzy krok ich dzieli i pstryknięcie palca od stania się dyktatorkami i faszolami. Słowo kontrowersyjne to jest takie bardzo łagodne słowo, wbrew pozorom, i ono sugeruje, że jakaś rzecz jest dyskusyjna. Jeżeli coś jest kontrowersyjne, to znaczy, że dla niektórych osób to jest do przyjęcia. Można to lubić, można się tym zachwycić, czemu nie? No, ale dla innych osób to jest nie do przyjęcia. W każdym razie zdania są podzielone, bo coś, co wzbudza kontrowersję, no to coś, co wzbudza dyskusję, różne opinie. Otóż ja chciałam powiedzieć, że Grzegorz Braun ani Konfederacja, ani pisowcy nie są kontrowersyjni. Oni są jednoznacznie źli, mam na myśli ich sposób postępowania, to co mówią, to co głoszą. Nie ma nic kontrowersyjnego w głoszeniu haseł faszystowskich czy też quasi-faszystowskich. To jest złe.
I zabrania tego artykuł 13 Konstytucji. To jest bezprawne, złe i powinno się to karać. I gdybyśmy żyli w normalnym kraju przestrzegającym prawa, to ci ludzie byliby karani. Byłoby tak jak z Wielką Brytanią, która już Ziemkiewiczowi, paru innym osobom zakazała wjazdu ze względu na głoszone poglądy, które są karalne tam. W Polsce też są karalne, o czym wielu nie wie, tylko trzeba przestrzegać prawa. Pisanie o czymś, co jest jednoznacznie złe, godne potępienia, a nawet karalne i zakazuje tego polska konstytucja, że to jest kontrowersyjne, legitymizuje to, rozmiękcza. Zwracajcie uwagę na język. Rolą publicysty jest rozdzieranie, rozdzielanie włosa na czworo i ja to rozumiem, pokazywanie różnych punktów widzenia, ale w sytuacji, w której teraz jesteśmy w Polsce, czyli w sytuacji, no, że właściwie mały kroczek do faszyzującej dyktatury, uważajcie z tym. Nie nazywajcie czegoś kontrowersyjnym, jeśli to jest po prostu niedopuszczalne, nieludzkie, złe, jednoznacznie godne potępienia i krytyki. I ostatnia rzecz. Biję się w swoje piersi najpierw, zanim uderzę się w cudze. Wiecie, że zawsze uważałam, że system jest tak silny jak najsłabsze ogniwo i często tutaj wam krytykowałam, malkontenciłam, mając zresztą słuszność. <laughs> Jestem bardzo skromna, jak widzicie, ale z drugiej strony nie głosiłabym pewnych tez, gdybym nie uważała, że są słuszne, więc może i nie o skromność tu chodzi, tylko o logikę. Słuchajcie, ale przestałam malkontencić. Do jesieni staram się widzieć pozytywy, staram się wzmacniać też was, staram się, żeby moja praca was wspierała. Również dlatego, że pewien profesor socjologii zwrócił mi uwagę, że przy głosowaniu, tak jak w wielu innych rzeczach, działa taki mechanizm, że ludzie nie lubią oddawać głosów na słabszych, na przegranych. Więc jeżeli dopuścimy do tego, żeby w przestrzeni publicznej dominowała taka narracja, że nieważne co zrobimy, przegramy, PiS jest silny, PiS jest nie do pokonania, oni mają wojsko, oni mają policję, oni mają wszystko, pewnie wprowadzą stan wyjątkowy, pewnie ich Sąd Najwyższy stwierdzi, że były uchybienia w procesie wyborczym i jak opozycja wygra, to nie uznają tych wyborów. Okej, to się wszystko może wydarzyć, to jest bardzo realne, ale nie ma co tak mówić. Trzeba mówić, wygramy. Jesteśmy lepsi, wygramy. Po pierwsze dlatego, że większość ludzi decyduje się na głosowanie w ostatniej chwili. Po drugie dlatego, że jak mówią badania, 18% do ostatniej chwili nie wie, na kogo zagłosuje. A po trzecie dlatego, że ludzie nie lubią głosować na przegranych. Ludzie nie lubią wybierać przegrywów. Ludzie lubią w każdej dziedzinie wybierać zwycięzców. Dlatego jeżeli wprowadzacie narrację, że mój obóz, moje ugrupowanie, moja strona sporu politycznego przegra, no to tak działa samospełniające się proroctwo. To ludzie mogą w to uwierzyć i na was nie zagłosować, bo głos oddany na przegrywa to głos zmarnowany.
Natomiast jeżeli wprowadza się narrację, i pewnie dlatego PiS to robi, że moja strona wygra, moja strona jest silna, moja strona jest dobra, to ludzie chętnie głosują. Chętnie ruszą się z kanapy, pójdą i zagłosują na stronę demokratyczną. Tak trzeba żyć, tak trzeba to robić. No. Zatrudniajcie się w komisjach wyborczych, a po podliczeniu głosów róbcie fotę. Opozycja albo jakaś organizacja pozarządowa, stwórz jeden numer, który można te foty przysyłać. Za darmo i nawet nie trzeba być przeszkolonym, trzeba tylko umieć zrobić zdjęcie. Każde zdjęcie przesłane telefonem zawiera teraz metadane. No nie sfałszują 17 tysięcy, przepraszam, 27 tysięcy zdjęć telefonów. Nie usuną metadanych, bo zostanie ślad. Taka jest moja rada. Jeżeli macie inne, lepsze pomysły, to wpisujcie w komentarzach. Zrobimy z tego felieton. Ach, na końcu spece od marketingu każą mi to robić na początku, a ja to robię na końcu, bo zawsze zapominam, ale teraz mówię poważnie, to, że na końcu to nie oznacza, że to mało ważna rzecz. Bardzo dziękuję wszystkim moim patronom z Patronite. Kochani, to jest naprawdę niesamowite. Mamy tu już 45-tysięczne statko i w ogóle niesamowite jest to, że moja praca Was wspiera, a Wy wspieracie mnie, żebym mogła ją wykonywać. To jest coś fantastycznego, zwłaszcza w dzisiejszych czasach drożyzny, inflacji i tak dalej. Dzięki Wam nie pracuję za darmo. I dziękuję, jesteście wielcy. Dzięki Wam powstają te filmy i dla Was powstają te filmy. Dla tych, którzy nie mogą wspierać mojej pracy, też powstają te filmy, ale moim patronom dziękuję naprawdę w sposób szczególny. Pamiętajcie też, że lajka i suba, czyli subskrypcję, którą mi dacie słuchając tego filmu, to wszystko pomaga, like też w udostępnianiu tego filmu. Algorytmy to wyłapują. Dajecie lajki, film jest częściej podawany do odsłuchiwania przez algorytmy Facebooka, więc jeżeli uważacie, że te treści są wartościowe, to one dzięki waszym lajkom, subskrypcjom, komentarzom się szerzej rozchodzą. Do zobaczenia za dni kilka.